Dzień dobry wieczór, kochany człowieku. W dzisiejszym filmie pochylimy się nad przekonaniem, że ciężko jest się pozbyć złych nawyków. No więc mówi się, że jeśli walczysz o swoje przekonania o sobie, no to możesz je zatrzymać. Tak więc skoro twierdzisz, że ciężko jest się pozbyć złych nawyków, że zajmuje to mnóstwo czasu, no to wiadomo, że tak będzie. To co? Spróbujemy dzisiaj to posprzątać i zmienić to przekonanie. Bierzemy pełną odpowiedzialność za nasze własne dobre samopoczucie. Jeśli nie wiesz, co to jest metoda EFT, zobacz sobie, tu jest oznaczony krótki film, w którym tłumaczę tą metodę. A reszta jedziemy. Pamiętamy, że dobrym nawykiem jest lubienie filmów twórców, których lubisz i szanujesz. W taki sposób jesteś nam w stanie pomóc. Dzięki. Pomimo tego, że ciężko jest zmienić nawyki, to decyduję się kochać i akceptować siebie. Pomimo tego, że jestem pewna, że bardzo ciężko jest zmienić stare nawyki, to decyduję się kochać i szanować siebie. Pomimo tego, że ciężko jest zmienić stare nawyki. Tak to wygląda po prostu. Ja nie jestem pewna, że kiedykolwiek będę w ogóle w stanie siebie zmienić. I czuję, że kompletnie utknęłam. Pomimo tego, że wierzę, że ciężko jest się pozbyć starych nawyków, to decyduję się totalnie i całkowicie kochać, szanować i akceptować siebie. I może każdą inną osobę, która mnie do tego przekonała. Przechodzimy na punkt trzeciego oka. Ciężko jest zmienić stare nawyki. Tak to po prostu już jest. Zachowuję się w taki sposób już tak długo, a jest przecież taka zasada w wszechświecie, która mówi, że ciężko się pozbyć starych nawyków. Nie mogę pozwolić na to, by zmiana była łatwa. Nie mogę pozwolić na to, by zmiana była szybka. Są sfery w moim życiu, które chciałabym zmienić.
Ale zmienienie ich zajmie mi bardzo dużo czasu. I zajmie mi całe mnóstwo energii. Nie jestem nawet pewna, czy mnie w ogóle na to stać. Nie można nauczyć starego psa nowych sztuczek. Ja trochę czuję się teraz jak stary pies. Nieważne, w jakim jestem wieku. Jestem taka już zbyt długo i nie potrafię się zmienić. Albo przynajmniej to mi na pewno zajmie bardzo dużo czasu. I dużo ciężkiej pracy. I tak będzie, jeśli tak twierdzę. Część mnie upiera się, że to tak bardzo długo zajmie. Część mnie jest pewna, że to będzie bardzo trudne. Nie dlatego, że jestem zła bądź głupia, tylko dlatego, że boję się zmiany. Jeśli będę w stanie się z tego wykręcić, to wtedy zostaję bezpiecznie w mojej strefie komfortu. Im bardziej jestem w stanie uwierzyć, że ciężko jest się pozbyć starych nawyków, tym bardziej jest prawdopodobne, że zostanę taką, jaką jestem. To może nie wydawać się idealne, ale część mnie wierzy, że to jest bezpieczniejsze. A ja kocham i doceniam te części mnie, które znalazły wszystkie możliwe powody ku temu, żebym tkwiła bezpiecznie w miejscu. A ja zasługuję na coś lepszego. I mam w sobie wszystko to, co jest potrzebne, żeby podjąć działanie. Jestem w stanie uzdrowić i uwolnić niezdrowe nawyki. Jestem w stanie stworzyć pozytywne nawyki.
I daję sobie wolność na to, by zachowywać się coraz lepiej. W ciele, w duchu i w umyśle. Zamknij oczy. Weź głęboki wdech. Otwórz usta, wydech. I co? Jak się czujesz? Coś się zadziało? Pojawiły się jakieś myśli, jakieś wspomnienia? Są na kanale jeszcze 2 bądź 3 inne filmy dotyczące zmiany nawyków, złych nawyków, dobrych nawyków, więc wrzuć sobie EFT i nawyki bądź nawyków w YouTube'a i na pewno je znajdziesz albo poszukaj w naszej playliście Sukces, EFT, Sukces i Motywacja. Mam nadzieję, że coś się zadziało. Jeśli tak jest, to daj łapkę w górę i daj znać w komentarzu, z jakim przekonaniem, z jakim nawykiem w tej chwili pracujesz. Jestem bardzo ciekawa i im więcej wiem, tym lepiej jestem w stanie Wam dopasować filmy, zwłaszcza że niedługo zacznę już tworzyć swoje własne autorskie, a nie tylko tłumaczenia Brada. I tak jeszcze chciałabym dodać, że założyłam konto na Patronite i mam w końcu polskie konto w banku, co prawda na mojego brata, więc jeśli może chcesz mnie wesprzeć finansowo za to, że ja wspieram Twój rozwój, to w opisie możesz znaleźć wszystkie potrzebne informacje. A ja, jak zwykle, dziękuję Ci za to, że bierzesz odpowiedzialność za swoje własne dobre samopoczucie i do zobaczenia wkrótce. Pokój, kochani.